No mamusia teraz skomentuje, co się dzieje. No proszę bardzo. <laughs> Brak słów.
Ręce mi opadły.
<laughs> Ola, chodź do nas.
Chodź tu, chodź.
Oleńka.
Ach, to dobre? Takie dobre? Pyszne. Och, jakie dobre. Boskie. Jeszcze zjedz parę. Te warzywa też są ważne. A co? No ale pyszne. Jak zaraz wyrżniesz na tej fasolce. Chodź tu, nie idź do kącika, tutaj jedz z nami. I chciałeś przy stole, to jedz tak jak chcesz.
No właśnie. Po swojemu.
Ale pyszne. Palce lizać. Śmieszne przy okazji. Super, teraz wytrzyj podłogę ładnie. Tak.
Mhm.
Bosko. O, i teraz ją zjedz.
Taka przeciągnięta jest smaczniejsza. Super.
Przepyszne. O, jeszcze te parę.
<laughs> Połóż się na niej.
Mama się popłakała. Pyszne. A my chcieliśmy, żebyś ty przy stole jadła. Bez sensu.
No właśnie. Widzisz, zobacz, co się dzieje. <sighs>
Najważniejsze, że jest.
Mm.